Słowa Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie. Każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój mieli. Na świecie doznacie ucisku, odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, w tym naszym dzisiejszym rozważaniu chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy proste bardzo myśli w nawiązaniu do tego czasu modlitwy, który wspólnie przeżywamy. Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to tutaj w tekście Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi o takiej sytuacji, prorokuje, wypowiada swoje słowo, że ta godzina, która ma nadejść, ta godzina Jego męki, śmierci, zmartwychwstania, będzie godziną, w której uczniowie rozproszą się, każdy odejdzie w swoją stronę, a Jezus zostanie pozostawiony. Moi drodzy, kiedy zastanawiałem się, jakie to jest znaczenie, co to znaczy, jakie są skutki tego, że każdy pójdzie w swoją stronę. To znaczy tak, jeżeli się opuszcza Jezusa, jeżeli oni zostawiają Jezusa samego, to oni automatycznie zwracają się w stronę świata. Odchodząc od Jezusa, uczniowie idą w stronę świata. I Jezus mówi, tam, na tym świecie, gdzie się odwrócicie od Jezusa, gdy odejdziecie od Niego, tam doznacie ucisku.
Wszędzie tam, gdzie człowiek odwraca się od Jezusa, jest rzeczywistość przeciwna Jezusowi i musi się człowiek liczyć z tym, że tam będzie miał ucisk. I teraz bezpieczeństwo uczniów, kiedy Jezus mówi: ja zwyciężyłem świat, bezpieczeństwo uczniów jest przy nauczycielu. Czyli gdziekolwiek oni odejdą, gdziekolwiek się znajdą, kiedy będą doświadczali ucisku, Jezus mówi: ja zwyciężyłem świat. Więc mówimy o tym, aby wiedzieli, dokąd mają wrócić. I teraz, kiedy, siostry i bracia, patrzymy do tego słowa, które dla nas jest skierowane w kontekście naszego ojca Leona, mamy świadomość, że misja, którą Bóg jemu daje, misja tego, który jest następcą Piotra, tego, który ma przekazywać naukę apostołów, ma jego słowo, jego wyznanie ma być skałą, na której uczniowie Jezusa mają budować swoją wiarę. I teraz co robi Piotr? Piotr ma za zadanie nawoływać tych uczniów, którzy może odwrócili się, odeszli od Jezusa. I tam, gdzie się znajdują, w tej swojej rzeczywistości, rolą Piotra jest wołać, przychodzić. Zobaczcie, niezwykły jest ten fragment z Dziejów Apostolskich, który mówi o służbie apostoła Pawła, który mówi, że tam w Efezie byli ludzie, którzy mieli jakąś cząstkową wiarę. Nie mieli tej wiary w kontekście Ducha Świętego. Oni nawet mówią, czy otrzymaliście Ducha Świętego? Nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty. Czyli można ich, jeżeli oni, mimo że byli ochrzczeni w imię Jezusa, nie mieli świadomości tego, że owocem Paschy Jezusa jest przyjście Ducha Świętego. Oni byli, tak możemy powiedzieć, realnie ubodzy, zubożeni, nie mieli tego, do czego służba Chrystusa prowadziła. I teraz Bóg z miłości swojej posyła im tam Pawła, apostoła, i on daje im to słowo, on im wyjaśnia, on tłumaczy, że Jan dał chrzest nawrócenia, ale po to Jan przemawiał, żeby uwierzyli w Jezusa.
I teraz zobaczmy, Piotr, nasz Leon, ma obdarowanie Duchem Świętym. Piotr ma ten jasny wykład wiary i on kieruje swoje słowo wszędzie tam, gdzie człowiek, gdzie uczeń Jezusa się znajduje. Nawet w tym stanie, kiedy odwrócił się, odszedł od Jezusa i poszedł w stronę świata, aby, nie wiem, zabezpieczyć siebie ze strachu. No, wiemy, że te motywacje uczniów były różnorodne. Dlaczego Jezusa pozostawili. I my widzimy, że ta służba apostolska jest owocna. Bo my widzimy, że Paweł nakłada na nich ręce, Duch Święty przychodzi i Paweł rozpoczyna w tym mieście służbę, która trwała całe 3 miesiące. Potem w ramach trzeciej wyprawy misyjnej z Efezu uczyni swoje centrum ewangelizacyjne. Mamy więc dzisiaj, siostry i bracia, to słowo, które inspiruje nas do modlitwy za naszego papieża, papieża Leona. Ten obraz Leona jako skały, na której budujemy. Skały, która nas opiera, jest oparciem. Wszystko inne może zawieść. Świat może uciskać. Świat może uciskać. Ale kiedy słyszymy słowo Piotra, kiedy słuchamy jego słowa, które nas oświeca, prowadzi, wiemy, jaki jest kierunek. Wiemy, że trzeba nam wracać do Jezusa, bo tylko przy Jezusie jesteśmy tymi, którzy mogą mieć pokój. Abyście pokój we mnie mieli, mówi Jezus. W nikim ani w niczym innym uczniowie Jezusa nie mają pokoju, jak tylko w Nim. I to jest dla nas szczególnie, szczególnie ważne i potrzebne na ten dzisiejszy dzień i każdy następny dzień, kiedy będziemy żyli, ale też wspierali swoją modlitwą naszego papieża Leona. To Bóg daje nam ten czas nowenny i modlitwy o Ducha Świętego dla Niego, dla Kościoła i dla nas. Amen.